No i nie starczy nam oczywiście czasu i miejsca, żeby wymienić wszystkie gesty wsparcia pokazywane w mediach społecznościowych przez branżę muzyczną. Wiele osób wyszło oczywiście także na protesty. Rozmawiałem zresztą o tym w zeszłym tygodniu z Zamilską, która sama powiedziała, że ona już nie ma czasu na pracę, bo cały czas jest na tych protestach. Oczywiście one teraz przygasły, ale myślę, że ta energia w ogóle po prostu się schowała tylko na moment. Po ciekawą perspektywę z miasta, które nie jest metropolią pokazywaną chętnie w mediach, warto zajrzeć natomiast na Facebooka Siksy, gdzie Alex Freiheit przewodzi kobietom z Gniezna w rewolucyjnych gestach. Mają taki nawet właśnie taką marszrutę, taką rutynę z gestami i skandowaniem haseł. No, wygląda to bardzo, bardzo imponująco i jest to taki, taki organiczny bunt, e, kojarzący się właściwie nawet z jakimiś takimi mm, e, pierwocinami nowoczesnych buntów, czyli właśnie końcówką dziewiętnastego wieku, początkiem dwudziestego wieku. W ogóle mm, protesty pod czarnym parasolem strajku kobiet naprawdę wpieniły sporą część społeczeństwa, e, również te, te, te bardziej bierną politycznie, bo e, o ile udział Alex Freiheit nie dziwi zupełnie, tak głosy Justyny Steczkowskiej, Beaty Kozidrak czy Da- Dawida Podsiadły już tak. No nie są to ludzie, którzy na co dzień się wyświetlają ze swoimi poglądami politycznymi, no ale tutaj e, jednak z ich e, ust padły ważne deklaracje i można te, te postaci oceniać różnie, szczególnie pod kątem artystycznym, gdzie na przykład Beata Kozidrak prześladuje mnie od dziecka. Tutaj pozdrawiam serdecznie moją kochaną mamę, która mnie katowała Bajmem i Beatą Kozidrak za czasów mojego dzieciństwa, ale te głosy są bardzo ważne. Te głosy są bardzo ważne i ci ludzie, e, którzy mają naprawdę wielotysięczne zasięgi, e, mogą dotrzeć z tym przekazem do wielu ludzi, którzy się na przykład nad tą kwestią w ogóle nie zastanawiali, albo w ich miastach nawet e, strajk kobiet nie do końca się pojawił. E, Tutaj przy okazji wspomnę o Dodzie, która w czasie protestów skupiła się na autopromocji i dalszemu upadkowi w dół spirali antyszczepionkowych bredni. I no cóż, miała okazję na tak zwany redemption arc. E, no, pokazała swoją prawdziwą twarz, czyli odklejonej od, odklejonej od życia narcy, narcyzki. dwa tysiące dwudziesty zapamiętamy z wielu powodów. Z wielu ciężkich powodów, umówmy się. I antyrządowe protesty, mimo szalejącej wokół upiornej pandemii, będą jednym z największych. Zdecydowanie cieszy natomiast tak szerokie zaangażowanie świata muzyki we wspieranie strajku kobiet. Nie tylko obecnością, ale także platformami komunikacyjnymi, często o tych wielotysięcznych zasięgach, o których mówiłem wcześniej. Na naszych oczach postępuje polityczne przebudzenie hip-hopu, ale co jest równie ważne, spontaniczna, opozycyjna twórczość muzyczna zwykłych ludzi. Partia rządząca ma spory problem, skoro udało jej się zantagonizować nie tylko tradycyjnie bierne politycznie uniwersum celebryckie, ale także dość obojętny wobec świata hip-hop.
No i na owoce tych nasion przyjdzie oczywiście poczekać, ale ostatnie tygodnie napawają optymizmem. Choć do wyborów zostało prawdopodobnie trzy lata, to skutki politycznego przebudzenia w branży muzycznej zostaną z nami na dłużej. A przynajmniej mam taką nadzieję. No cóż, no nic innego poza nią nam na razie nie zostało. Dzięki. To była Draka Klimczaka numer cztery. Słyszymy się mm, jak co tydzień na platformie Empik Music. E, oczywiście z tej strony Paweł Klimczak. Do usłyszenia. Hej, hej, hej.